Dasz mi poznać drogę życia, obfitość radości w obliczu Twoim, rozkosz po prawicy Twojej. Psalm 16, 11 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Mój żyjący Boże, zaczynając nowy rok, cieszę się, że ciągle działasz w moim życiu na nowo. Ponieważ Ty czynisz nową rzecz, ja nie muszę rozpamiętywać przeszłości. Nie pozwolę, by rozczarowania i porażki z zeszłego roku określały mnie czy ograniczały moje oczekiwania. To jest dzień nowego początku. Wiem, że Twoja kreatywność nie ma ograniczeń. Spodziewam się więc cudownych zaskoczeń w tym roku, który właśnie przede mną otwierasz. Panie, przyjmuję dzień dzisiejszy jako cenny dar od Ciebie. Zdaję sobie sprawę, że chwila obecna jest tą, w której się ze mną spotykasz. Oto dzień, który stworzyłeś. Wiem, że drobiazgowo go dla mnie zaplanowałeś z uwagą na każdy szczegół. Mam więc dobry powód, by radować się i cieszyć tym dniem. Wędrując ścieżką życia, będę szukać znaków Twojej wspaniałej obecności. Będę się rozkoszować małymi błogosławieństwami, które rozsypujesz na mojej drodze, czasami w miejscach zaskakujących. Gdy je odkrywam, dziękuję Ci za każde z nich. To sprawia, że jestem blisko Ciebie i pomaga mi znaleźć radość w mojej podróży. W Twoje błogosławione imię Jezu. Amen.